Poczuj smak postu. Witam Cię bardzo serdecznie na cyklu wielkopostnych konferencji. O czym? Oczywiście o poście i o tym jego dosłownym wymiarze, czyli o poście pokarmowym. Główny motyw tej dzisiejszej konferencji, tego dzisiejszego spotkania to fragment z Ewangelii według świętego Mateusza z 17 rozdziału, do wysłuchania którego to fragmentu zachęcam Cię. Gdy przyszli do tłumu, podszedł do niego pewien człowiek i padając przed nim na kolana prosił: Panie, zlituj się nad moim synem, jest epileptykiem i bardzo cierpi, bo często wpada w ogień, a często w wodę. Przyprowadziłem go do Twoich uczniów, lecz nie mogli go uzdrowić. Na to Jezus odrzekł: O plemię niewierne i przewrotne, jak długo jeszcze mam być z wami, jak długo mam was znosić? Przyprowadźcie mi go tutaj. Jezus rozkazał mu surowo i zły duch opuścił go. Od owej pory chłopiec odzyskał zdrowie. Wtedy uczniowie podeszli do Jezusa na osobności i zapytali: Dlaczego my nie mogliśmy go wypędzić? On zaś im odrzekł: Z powodu małej wiary waszej, bo zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze: przesuń się stąd tam, a ona przesunie się. I nic nie będzie dla was niemożliwego. Ten zaś rodzaj złych duchów można wyrzucać tylko modlitwą i postem. Oto Słowo Boże. No właśnie, ten główny motyw tej dzisiejszej konferencji, on nas na coś naprowadza. Proponuję przyjrzeć się jemu tak blisko, tak niejako pod lupą zobaczyć te poszczególne jego wymiary. Po pierwsze, ojciec. Ojciec przychodzi tak naprawdę zdesperowany, pełen lęku o swoje dziecko do Jezusa, pada przed Jezusem na kolana i mówi do niego: zlituj się nad moim synem. Czyli ten człowiek, możemy widzieć, jest w rozpaczy. I mam nadzieję, nie mamy co do tego wątpliwości. Ojciec jest zrozpaczony z powodu choroby, z powodu niemocy swojego syna. Jaki zaś jest Jezus w tym fragmencie? Jezus jest pełnym mocy Synem Bożym. Rozkazuje złemu duchowi i ten opuszcza dziecko. Dziecko jest zdrowe, dziecko jest uwolnione. Widzisz więc moc, niezwykłą moc Jezusa. Dalej widzisz z pewnością też uczniów, którzy zadają Jezusowi pytanie, dlaczego my nie mogliśmy go wypędzić? Dlaczego okazaliśmy się za słabi wobec tego przypadku, wobec tej sytuacji?
I Jezus odpowiada na to pytanie niejako z wyrzutem, bo On mówi z powodu tego, że mieliście za małą wiarę, z powodu małej wiary waszej, ale też daje określoną wskazówkę. Daje ją uczniom, czyli daje ją także tobie i mnie. On mówi tak: ten zaś rodzaj złych duchów można wyrzucać tylko modlitwą i postem. I zobacz na swoje życie, zobacz na to, co ciebie otacza. Może też czujesz się jak ten ojciec czymś zrozpaczony, albo czujesz jakąś niemoc wobec jakichś spraw w twoim życiu, albo czegoś, co się dzieje w tobie. No Jezus daje wskazówkę i daje nam niesamowitą podpowiedź, jak spróbować tą sytuację, ten stan rozwiązać, jak sobie z nim poradzić. Ten rodzaj złych duchów wyrzuca się tylko modlitwą i postem, mówi Jezus. I zobacz, czy ktokolwiek z nas, ty, ja, ktokolwiek mógłby w tej chwili powiedzieć, w moim życiu jest tyle cudów, tyle znaków obecności Bożej, że nie potrzebuję już więcej? Czy jest wręcz przeciwnie, że możemy powiedzieć wręcz z takim rozrzewnieniem, nawet ze smutkiem, zadawać Bogu pytanie: Panie, czemu w moim życiu nie ma tyle cudów, nie objawia się tyle Twojej mocy, ile widzę w Ewangelii, ile widzę w dziejach apostolskich, ile widzę w listach Pawłowych czy w innych? Dlaczego w moim życiu nie ma tyle Twojej mocy? Dlaczego tyle spraw może jest dotąd nierozwiązanych? Dlaczego tyle spośród moich modlitw mogę zaliczyć do tej grupy jakby niewysłuchanych? Jak to jest? Może inny rodzaj pytań to taki: Panie, dlaczego nie radzę sobie z tym w moim życiu, czy z owym? Dlaczego nie radzę sobie z takimi sytuacjami, z tymi czy innymi problemami? Albo jeszcze inaczej: Panie, dlaczego to już tak długo trwa i nic się nie zmienia? No więc tym bardziej zapraszam Cię do tych konferencji i zapraszam Cię do tych rozważań na temat postu, bo myślę, że one dla wielu z nas mogą być taką inspirującą odpowiedzią, co zrobić, jak dalej przez życie iść, gdzie szukać i w jaki sposób. Z rozmów z wieloma osobami wiem, że spora część z nich uważa post, zwłaszcza taki post w radykalnej formie, jako coś bardzo trudnego. Niektórzy nawet mówią, że to jest niemożliwe, nie dam rady, chciałbym, ale nie mogę. Więc wydaje się wielu osobom jako coś niemożliwego do podjęcia. No właśnie, jest to związane bardzo mocno z tym, że post, on uczy dyscypliny. A niejednokrotnie tej dyscypliny w życiu nam brakuje. No cóż, w takich czasach żyjemy, a nie innych. I to, co związane z dyscypliną, z takim zwartym rytmem dnia i tak dalej, Nieraz jest utrudnione. Z kolei też mamy takiego przeciwnika, którym jest świat i on jest przeciwnikiem wszelkiej wewnętrznej dyscypliny. I owszem, mógłby w tym momencie ktoś postawić taki zarzut, że przecież jest sporo ludzi, którzy na przykład bardzo poważnie traktują jakąś dyscyplinę sportu i trenują na przykład, nie? Albo ktoś mógłby podać jako przykład osoby, które gdzieś zawodowo są bardzo zaangażowane w coś, w osiągnięcie jakiegoś celu i również są bardzo zdyscyplinowane. Chcę Ci powiedzieć, nie, nie o to mi chodzi i nie w tym rzecz. Te rzeczy, te przykłady, one są przykładami, kiedy człowiek jest zdyscyplinowany, ale w centrum tej dyscypliny stoją jego własne sprawy, jakiś jego po ludzku pojęty interes. Natomiast kiedy mówimy o tej dyscyplinie w kontekście postu, mówimy przede wszystkim o dyscyplinie wewnętrznej, o dyscyplinie duchowej, która wprost odnosi się do Boga, czyli nie ma pomiędzy tym pierwszym, czyli motywacją, a celem czegoś pośredniego. Tam jest szukanie Boga, tam jest tylko Bóg. Więc post jest takim szukaniem Boga w bardziej radykalnej formie niż na co dzień. I być może jesteś człowiekiem, który szuka Boga, modli się, chodzi do kościoła, korzysta z sakramentów, jest we wspólnocie, jest zaangażowanym chrześcijaninem, katolikiem. Być może jesteś takim człowiekiem. Ale czy możesz sobie powiedzieć u progu tego wielkiego postu, który właśnie niedawno zaczęliśmy w Kościele katolickim, czy możesz sobie powiedzieć, że nie potrzebujesz bardziej radykalnej formy albo nie potrzebujesz nic w swoim życiu zmienić, wszystko jest w nim dobrze? Bo chcę Ci powiedzieć, że ja w swoim życiu duchowym co jakiś czas odczuwam taki, wręcz bym powiedziała, wewnętrzny przymus, może to troszkę za duże słowo, ale coś bliskiego wewnętrznemu przymusowi, aby podjąć post. I teraz kiedy on się u mnie pojawia, kiedy występuje? No właśnie wtedy, kiedy czuję, że osłabłam albo kiedy coś straciłam, kiedy osłabła na przykład moja gorliwość do szukania Boga w Słowie Bożym, albo gorliwość do ewangelizacji, albo jakieś moje złe skłonności, jakieś moje słabości wzięły nade mną górę i wzięły górę w taki sposób, że trzymają mnie przez dłuższy czas i nie umiem się wyzwolić, jakby nie umiem się odbić od jakiegoś rodzaju dna, tak można powiedzieć. Gdy tracę w moim życiu jasny kierunek, czuję wtedy, że jeżeli tych czynników, zwłaszcza jeżeli jest ich więcej, I ten stan się przedłuża, to taka, można powiedzieć, lampka się zapala w mojej głowie. Marzena, to jest czas, żeby podjąć post, czyli czas, żeby podjąć jakąś inną praktykę, bardziej radykalną, która pozwoli ci przerwać to, co było do tej pory, a to coś nie prowadziło cię we właściwym kierunku. Wręcz to coś, te inne czynniki wiodły cię w tym kierunku, w którym nie chcesz iść. No i to są moje wewnętrzne motywacje. Potrafię już po latach rozpoznać te stany, bo rzeczywiście od kilku ładnych lat regularnie te 2-3 razy w roku poszczę. Więc to jest taki moment, w którym mogłabym powiedzieć, że zwykłe praktyki nie wystarczają, bo przez grzech, przez jego konsekwencje, przez grzech, który jest we mnie, który jest w świecie, potrzebuję się oczyścić. Czyli potrzebuję się jak gdyby zresetować, możesz to na przykładzie, nie wiem, sprzętu komputerowego nawet chcieć zrozumieć, albo na przykładzie organizmu człowieka. Nie wystarczy jednego dnia zmienić sposób odżywiania. Jeżeli ktoś zanieczyszczał swój organizm jakimś złym jedzeniem śmieciowym i tak dalej, to nie wystarczy dla poprawy tego stanu zmienić odżywianie tu i teraz i zaraz będzie efekt. Nie, w analogii do układu pokarmowego to jest tak, że jeżeli źle się odżywiamy, to powstają w nim różnego rodzaju złogi, jesteśmy takim magazynem toksyn i znów potrzebujemy czegoś radykalnego, oczyszczenia się, żeby to zmienić. I dokładnie tak samo jest w życiu duchowym. Post jest takim pięknym czasem. Trudno go podjąć, trudno się znaleźć w sobie wewnętrzną motywację, żeby go zacząć. Trudno przejść od decyzji do realizacji, ale z moich doświadczeń wynika tak, że kiedy już tą decyzję podejmuję, to zawsze stwierdzam, że ten czas był mi potrzebny i był owocny. I nie inaczej było w czasie ostatniego postu. To był post, który w tym roku, w bieżącym 2021 podejmowałam. I dokładnie drugiego dnia postu przeżyłam takie głębokie doświadczenie na modlitwie, dla mnie bardzo głębokie. To doświadczenie polegało na tym, że po prostu podczas modlitwy pojawiło się we mnie pytanie. I to pytanie brzmiało w bardzo prosty sposób, ale dosłownie sprowadziło mnie tak jakby na głębiny. Miałam takie poczucie, że wcześniej poruszałam się jakby po powierzchni wody, a to coś było jak podróż łodzią podwodną na samo dno gdzieś jakiegoś oceanu. Można powiedzieć, że to był ten ocean mojej duszy, tak górnolotnie. Ale do rzeczy. Pytanie brzmiało tak. Jaki jesteś, Jezu? I to pytanie uświadomiło mi, że choć idę za Jezusem wiele lat, poznaję Go w Słowie, we wspólnocie, w Kościele, służąc Mu, to jednak to pytanie w tamtym momencie było takie bardzo pierwotne. Uświadomiłam sobie, Jezu, jak mało Cię znam.
Jak wiele jeszcze mogłabym zrobić, żeby poznawać Cię lepiej. Jak Ty jesteś przede mną nieodkryty, taki wielki, potężny, wszechmogący, a ja taka słaba w tej codzienności, tak łatwo gdzieś przychodzi mi podążać inną drogą niż drogą za Tobą. Jaki jesteś, Jezu? To pytanie nie dawało mi spokoju. Z tym pytaniem zasypiałam, z tym pytaniem mi się budziłam. I stąd mogę powiedzieć, że właśnie ten ostatni post, on był dla mnie bardzo owocny. Schodziłam w nim po prostu głębiej. Też dane mi było, patrząc na Słowo Boże, nieraz przecież to samo, które wiele razy w swoim życiu czytałam, wiele razy się nim modliłam, że było dla mnie jakieś inne. Jakby mogła to porównać, to jakby obraz czarno-biały, ale nagle ten obraz stawał się kolorowy, głęboki, była widać w nim perspektywę, przestrzeń. To nieraz daje post. Bardzo często, to jest częste doświadczenie wielu osób, które mówią o poście. Właśnie to wyostrzenie takiego duchowego wzroku, tych duchowych oczu. No ale dlaczego miałoby być inaczej, skoro jedzenie, i niech ten pusty talerz jest tego symbolem, ono nas ściąga bardzo mocno na ziemię. Jedzeniu poświęcamy sporo czasu, jego przygotowaniu, myśleniu o tym, co zjemy, myśleniu o tym, co mamy kupić, żeby to coś zjeść, w końcu samemu spożywaniu tego pokarmu. Tak, no jedzenie to jest symbol spraw ziemskich. Natomiast Słowo Boże to jest symbol spraw duchowych. I teraz post jest właśnie tym szczególnym czasem, kiedy rezygnuję z czegoś, co mnie ciągnie tutaj ku ziemi, na rzecz tego, aby wznieść się wyżej, aby wznieść ku Bogu mojego ducha, aby w duchu właśnie Go szukać. Post wreszcie jest takim obroną przed wpływem zła. Zresztą nie trudno to rozpoznać w tym 17 rozdziale Mateuszowej Ewangelii. Dlaczego post tak mocno oddziaływuje? Dlaczego on też nie podoba się szatanowi ostatecznie? No dlatego, że on bardzo mocno nas weryfikuje. I uważam z mojego takiego własnego osobistego doświadczenia i z obserwacji różnego rodzaju, że modląc się, no owszem, szukamy Boga, ale jest możliwe podczas modlitwy takie subtelne szukanie samego siebie, szukanie własnych pragnień, realizacji, jakiegoś spełnienia i niekoniecznie będzie to tożsame z tym, czego chce Bóg, czyli możliwe jest na modlitwie szukanie samego siebie. Natomiast w przypadku podjęcia postu ze względu na Boga, z powodu pragnienia szukania Go, zbliżenia się do Niego, zrobienia kroku w Jego kierunku, to myślę, że u wielu z nas już pierwszego dnia jesteśmy weryfikowani z samym sobą bardzo mocno.
Kiedy ta weryfikacja przychodzi? No na przykład, jeżeli jesteś człowiekiem, który pije sporo kawy na co dzień i twój organizm zacznie dawać sygnały, że czegoś mu brakuje, że czegoś mu nie dostarczyłeś, to to jest ta pierwsza weryfikacja. Co wtedy zrobisz? Czym to zastąpisz? O czym zaczniesz myśleć wreszcie, a może się poddasz? No właśnie, tymczasem Jezus daje bardzo jasne wskazówki odnośnie życia duchowego. I też w Ewangelii według świętego Mateusza w 6 rozdziale mówi Jezus o modlitwie, o jałmużnie i mówi o poście. I to powinna być zasada życia duchowego. I teraz pytanie do weryfikacji twojej, mojej, każdego wierzącego. Czy te trzy rzeczy stanowią nierozłączny element mojego życia duchowego? Czy one tam są? Prawdopodobna odpowiedź na to pytanie u wielu z nas jest taka, że ta modlitwa, no to ona jeszcze tam jest. Ale pytanie, czy jest post i czy jest jałmużna. Jałmużna też rządzi się określonymi prawami. Nie każde wrzucenie człowiekowi proszącego o pomoc jakiegoś grosza czy jakiegoś daru będzie jałmużną. No właśnie, ale my podążamy w poście. Więc modlitwa, post, jałmużna. Czyli te zasady, które są dla ciebie, dla mnie, dla nas. Po co one są dane przez Jezusa? No nie po to, żeby czytać o nich w Biblii albo mówić w Kościele. One są dane po to, by je stosować, po prostu. Natomiast skojarzenie, które mamy, kiedy myślimy o poście, ono jest, myślę, że wielu z nas będzie podobne jak to moje skojarzenie. Moje skojarzenie jest takie. Post będzie zimno, będzie głodno i będzie momentami mało przyjemnie. To z jednej strony nie zachęca, ale to są te odczucia, to wszystko, co się dzieje na poziomie fizycznym. I to, co to właśnie nas odciąga, to odciąga ciebie od postu, od jego podjęcia, zwłaszcza w radykalnej formie. I ważne, żeby zobaczyć właśnie to coś, to co się pojawia w tobie na myśl o poście, te impulsy, jako wewnętrznego przeciwnika, bo nie tylko świat jest przeciwnikiem. Ten wewnętrzny przeciwnik, on też żyje w nas, żyje w tobie, on tam sobie tam mieszka, czasami ma się bardzo dobrze, ponieważ dostaje to, czego chce. I niestety jest tak, że ten wewnętrzny przeciwnik na co dzień nieraz rządzi tobą. Ja w jednej książce przeczytałam taką nazwę tego stanu, zapożyczę ją teraz, król brzuch. Nie? I nieraz jest tak, że ten wewnętrzny przeciwnik, zwłaszcza w kontekście do postu, to rzeczywiście on gdzieś tu mieszka, nie? Tu się gdzieś tam zasadza, nie? Czyli o twój żołądek po prostu, on tam jest.
Więc chciej go zobaczyć właśnie w tych odczuciach, w tym, co się pojawia na myśl o poście, kiedy zbliżasz się do decyzji o jego podjęciu. Co ci towarzyszy? O czym on mówi? Ten twój król brzuch, ten twój przeciwnik. Do czego cię wzywa? Od czego cię odciąga? I zobacz, jeżeli chodzi o czas na post, to chcę ci powiedzieć, że nigdy nie jest dobry. Bo żyjemy tutaj i teraz i poruszamy się w tym czasie, tym zwykłym, tak, chronos byśmy go mogli określić. Czyli ten zwykły czas, upływ czasu, tak, ciągle jest go za mało, ciągle wiele rzeczy do zrobienia. Chcę ci powiedzieć, że jeżeli będziesz zastanawiał się pod tym kątem, to stwierdzisz, że na post nigdy nie będzie dobrego czasu. Zawsze znajdziesz stosowną wymówkę i zapewniam cię, będzie ona przekonująca dla ciebie. Ale jeżeli wkroczysz w inny czas, czyli w ten czas, który zwiemy kairos, czyli czas zbawienia, czyli czas, który odnosi cię do Boga, który daje ci perspektywę wieczności też, to zobaczysz, że każdy czas na post jest dobry. A ten okres Wielkiego Postu, który niedawno rozpoczęliśmy w Kościele katolickim, jest czasem szczególnym, wyjątkowym, bo wszystko krzyczy, wszystko wzywa do tego, aby podjąć jakąś konkretną praktykę, radykalną, inną niż wcześniej, żeby zrobić krok w kierunku Boga, żeby Go szukać całym sercem, żeby rozdzierać przed Nim serce, nie szaty zresztą, jak mówi Słowo Boże. Więc post z serca, nie sprawa. Nie ten post na przykład piątkowy, no bo trzeba, tak? No mogę powiedzieć, że ja w pewnym momencie swojego życia, tego duchowego, zorientowałam się, że nie poszczę w piątki. Na czym to polegało? No na tym, że ja w zasadzie nie jem mięsa. Nie lubię go, nie jem, no może to troszkę dłuższa historia. Więc przez jakiś tam czas, brzydko mówiąc, w cudzysłowie, w piątki miałam spokój, tak? No bo ja nie jem mięsa. I uświadomiłam sobie w pewnym momencie, że to nie tak, że ja właściwie nie podejmuję postu, ponieważ to, że nie jem mięsa, nie lubię go, powoduje, że nic w ten piątek, który przychodzi, nie daję Bogu. Nie szukam Go, z niczego nie rezygnuję. Wręcz przeciwnie, zastępuję Go czymś, co bardziej lubię, co bardziej mi odpowiada. I to tak naprawdę to, co przez pewien czas podejmowałam, to był post z prawa, czyli post, który kompletnie nie podoba się Bogu. Natomiast Bogu chodzi o post z serca.
O post, który dotyka serca i post, którego motywacja płynie z serca człowieka. I popatrz, wiele czasu tracimy na przygotowanie jedzenia, na myślenie o nim. Zresztą przed chwilą o tym wspominałam. Wiele czasu tracimy na zaspokajanie własnych żądz, tych wszystkich związanych ze smakiem, apetytem i tak dalej, nałogów. Wiele czasu wielu z nas jest w stanie poświęcić, żeby zaspokoić często właśnie wręcz nałóg jedzenia słodyczy, cukru, spożywania cukru w nadmiernej ilości. A chciałabym Ci w tym momencie zadać pytanie. Czy ktoś widział człowieka, który najadł się na przykład słodkich rzeczy, zjadł jeden, drugi kawałek tortu, może do tego dołożył jeszcze jakieś lody, słodki napój, bądź dla tych, którzy wolą wielki talerz mięsa, jeszcze do tego wszystkiego tłustego. I widziałeś kiedyś takiego człowieka, który po takim posiłku biegnie z ochotą modlić się, poznawać Boga, szukać Go w Słowie? No raczej nie, bo to niemożliwe. Kiedy jesteśmy objedzeni, kiedy nasze żołądki są aż ciężkie, to nie jest właściwy ani dobry czas na modlitwę. I teraz spróbuj sobie taki obraz postawić teraz przed oczami. Dwóch talerzy. Jeden talerz wypełniony właśnie jedzeniem, tym, jakie być może lubisz, i może to jest jedzenie, które wcale ci nie służy. Z drugiej strony zobacz talerz, który jest pusty, w tym sensie, że nie jest wypełniony jedzeniem, pokarmem, ale za to jest w nim Boże Słowo. I właśnie czas postu, czas decyzji o poście, to jest taki wybór pomiędzy jednym a drugim talerzem, pomiędzy jedną drogą a drugą drogą. Ta pierwsza droga to jest droga świata, droga człowieka. Ta druga droga to jest droga także człowieka, ale nowego człowieka, który szuka Boga. I zobacz, czasy, w których żyjemy, te dni teraz, to są czasy niepewne, czasy pełne różnego rodzaju walczących ze sobą sił i być może my jako wierzący, może ty utożsamiasz się z tym, że niejako słabniesz, że niejako słabniemy. I to, czego potrzebujemy, zwłaszcza w takich momentach, ale też w momentach, które daje Kościół, które stanowią wyzwanie do tego, żeby wstać, może powstać z gruzów, powstać z jakiejś beznadziei dotychczasowego życia, To są te momenty, kiedy trzeba nam w szczególny sposób naśladować Jezusa. A Jezus właśnie w taki sposób żył też, modląc się przecież i poszcząc. I teraz, jeśli chcesz naśladować Jezusa, jeśli chcesz żyć jak On, od czego zaczniesz? Od cudów? Pewnie chciałbyś, ale to niemożliwe. Nie jest możliwe, żeby człowiek, ty, ja, żebyśmy dzisiaj poszli i tak niejako z biegu rozpoczęli wyścig czy pielgrzymkę życia utkaną cudami. Jakoś tych cudów przecież aż w takiej ilości nie widać. Od czego więc zacząć? Od naśladowania stylu życia Jezusa. A potem z pewnością pojawią się także i cuda. Więc post, po co? Po co w ogóle myśleć Ci o poście? Po co Ci to proponuję? Bo to jest sposób na spotkanie z samym sobą, ze swoimi słabościami, po to, aby je pokonać, aby je mocą Bożą zwalczyć. Sposób, żeby zawalczyć o swój charakter też, o jego wydoskonalenie. Drugie to jest sposób na spotkanie z Bogiem. Sposób sprawdzony, sposób bardzo dobry i przede wszystkim to jest sposób, który został podany, dany nam przez samego Boga, dany przez Jezusa. Więc teraz, w tym momencie, kończąc tą pierwszą konferencję, proszę Cię, Panie Jezu, proszę Cię za nami wszystkimi, proszę Cię za wszystkimi, którzy słuchają, kiedykolwiek będą słuchać tej konferencji. Proszę Cię dla nas wszystkich, Jezu, o głód postu, żebyśmy nie byli głodni tego świata, głodni żądz, głodni zaspokojenia samych siebie, apetytu na to życie doczesne tutaj i teraz, ale żebyśmy byli głodni Ciebie, więc głodni też postu. Jezu, Ty nas zmotywuj, Ty zmotywuj przede wszystkim tych, którzy nigdy nie pościli. Zmotywuj tych, którzy na myśl o poście czują lęk, a nawet odrazę. Połóż, Panie Jezu, na nas wszystkich swoją rękę, swojego ducha w taki sposób, ażebyśmy poczuli głód postu. Zmotywuj nas sam do niego i działaj w nas. Działaj w myślach, w modlitwach, w decyzjach, w realizacji tych decyzji. Od głód postu wołamy do Ciebie, Panie Jezu, teraz. Amen. Pomyśl więc, z czego zrezygnować, na jak długi czas. Mnie zawsze pomaga taki konkret. Muszę wiedzieć, co i jak długo. Podzielę się tym zresztą z Tobą już jutro.
Pomyśl także nad tym, gdzie w życiu potrzebujesz uaktywnić Bożą moc i Bożą pomoc, czyli mówiąc tak takim kolokwialnym dość językiem, gdzie nie gra w Twoim życiu, gdzie coś mogłoby być lepiej. Ważne jest, żebyś podjął konkretną decyzję, to do tego Cię namawiam, konkretnie, jak postanawiasz pościć. Kiedy podejmuję te konkretne decyzje co do postu, to jakoś dziwnym trafem zawsze otrzymuję łaskę, by wytrwać. Zawsze otrzymuję taką łaskę, by trwać od początku do końca. Zobacz, tak jak owoc, który zerwali pierwsi ludzie, doprowadził do upadku. Ta żądza, która była w człowieku, doprowadziła go do upadku i do grzechu. Tak, do powstania może Ciebie właśnie prowadzić wyrzeczenie się tego samego właśnie pokarmu i jakiś tam żądz. Więc podejmujemy teraz proces odwrotny. Może odeszliśmy w minionym czasie od Boga, natomiast wraz z Wielkim Postem, wraz z decyzją o poście pokarmowym odwracamy ten proces i wracamy w ramiona Ojca. Czyli ogłaszam wielki powrót. Mam nadzieję, że Twoja decyzja wpisze się w niego i że też zechcesz wrócić i właśnie w taki sposób szukać Boga. Poczuj smak postu. Zapraszam Cię już jutro. Do zobaczenia.